Cześć, tutaj Maciek z bloga Arabean kropka p l. Jesteśmy dzisiaj w Panato we Wrocławiu, nowo otwartej kawiarni, która ma bardzo nowatorską formułę, dlatego że tutaj nie zapłacicie za ciastko, kawę czy jakikolwiek inny artykuł, ale zapłacicie za czas spędzony w tym miejscu. Im dłużej tutaj będziecie, tym mniej, e, będziecie płacić za każdą kolejną minutę czy godzinę. Myślę, że warto tutaj przyjść, dlatego że jest to fantastyczne miejsce, nie tylko kawiarnia, ale również macie tutaj sitodruk, druk trzy D, przestrzeń do coworkingu, e, jest internet, jest nawet kuchnia, w której możecie sobie sami przygotować coś do jedzenia, więc naprawdę, naprawdę coś fajnego. E, no i cieszę się, że takie miejsca w Polsce i we Wrocławiu przede wszystkim powstają. Natomiast przechodząc do rzeczy, dzisiaj, e, rozbierzemy na czynniki pytanie, które słyszę chyba najczęściej. Otóż to pytanie brzmi, jaki kupić ekspres do domu lub do biura? Zawsze słyszę je z ust moich znajomych, e, z ust moich klientów, czy z ust moich gości w kawiarniach, którzy chcieliby napić się również dobrej kawy, nie wychodząc z domu czy z biura. I wszyscy oni mają na myśli ekspres ciśnieniowy, taki wiecie, pudełko, wszystko w jednym, naciskasz guziczek, kawa się mieli, kawa się parzy, mleko się spienia, wszystko się fajnie zlewa do środka i jest pięknie, fajnie, e, i bajkowo. No i ta bajka w tym miejscu się kończy niestety, dlatego że ekspresy automatyczne ciśnieniowe, poza jedną jedyną zaletą, czyli prostotą obsługi, e, która też kończy się w momencie, kiedy ten ekspres trzeba wyczyścić, nie mają żadnych innych zalet i mają, jest to szereg wad. Po pierwsze, są bardzo drogie. Najtańsze modele chyba kosztują od powiedzmy tysiąca pięciuset złotych. Takie rozsądne, które Wam się nie zepsują po miesiącu, to jest co najmniej trzy tysiące. E, a takie w ogóle ekspresy do zabudowy, jak chcecie sobie zrobić fajną kuchnię, no to to jeżeli dobrze pamiętam, ceny zaczynają się od dziesięciu czy dwunastu tysięcy złotych za, za sztukę. <laughs> To jest już w ogóle jakiś kosmos. Za tyle pieniędzy możecie mieć profesjonalny, ręczny ekspres ciśnieniowy z młynkiem, filtrem do wody i wszystkim, co tylko może kawiarnia sobie zamarzyć, więc w ogóle jest to jakaś abstrakcja. Ale poza ceną, największą wadą takich rozwiązań jest ich mizerna jakość. E, co to znaczy? To znaczy, że taki ekspres nie jest w stanie przygotować Wam poprawnego espresso, nie jest w stanie Wam po prostu, e, zapanować nad wszystkimi czynnikami, które składają się na prawidłową ekstrakcję, nad dozą, nad dystrybucją, e, nad stopniem zmielenia, nad czasem parzenia, ilością naparu, temperaturą wody, regulowaniem ciśnienia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest zawsze robione według jednego schematu, jednego algorytmu i brakuje tego czynnika ludzkiego, który by to spajał, zawodowca, profesjonalisty, który będzie nad tym czuwał. E, no i generalnie, jeżeli nie zależy Wam za bardzo na jakości naparu, jaki będziecie pić, to wszystko jest fajnie, wszystko się zgadza, naciskamy guzik, e, jest ok, tak jak powiedziałem, ale za tą kwotę i za te pieniądze to się kompletnie mija z celem, naprawdę. Co zatem? Co teraz dalej zrobić? Jeżeli ekspres ciśnieniowy jest fe, no to jak możecie napić się dobrej kawy?
Przede wszystkim, jeżeli chcecie, żeby to było proste i żeby to wciąż był ekspres, to polecam odkurzyć Wasze ekspresy przelewowe. Bardzo wiele osób ma to w domach, w Polsce cieszą się one <laughs> w ogóle niezasłużenie złą opinią i naprawdę te urządzenia kosztują niewiele. Najtańsze podstawowe ekspresy przelewowe można kupić za około sto pięćdziesiąt złotych i one naprawdę będą w porządku, jeżeli będziecie prawidłowo je użytkować. O czym trzeba pamiętać przy użytkowaniu ekspresu przelewowego? Ano o tym, o czym trzeba pamiętać przy parzeniu kawy w dripie, z którym mogliście się zapoznać w jednym z poprzednich filmów, czyli przepłukaniu filtra, świeżym zmieleniu kawy, zachowaniu odpowiedniej proporcji kawy do wody, czyli około sześć gramów na sto mililitrów, woda nie wrząca, tylko około dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu sześciu stopni, ale o to już zamiast Was będzie dbał ekspres. I właściwie to jest tak samo proste. Mielicie kawę, wsypujecie do filtra, naciskacie guzik, woda się przelewa, wszystko jest ok, tej kawy jest dużo, można sobie zrobić pół litra, można sobie zrobić litr do dzbanka. Naprawdę, jeżeli macie dobrą kawę, czystą wodę i używacie młynka, to napar z tego będzie doskonały. Inne opcje to już są opcje ręczne, manualne. Z aeropressem już jesteście obeznani, z dripem podobnie. Co jeszcze? Jakie jeszcze zabawki możecie sobie kupić do domu? Można kupić Chemex, bardzo popularny, e, uważany przez wielu za dzieło sztuki i tak dalej, i tak dalej. To też jest metoda przelewowa, tylko nieco inna i daje napar o innej charakterystyce. Chemex będzie bardziej herbaciany, bardziej delikatny w konsystencji, bardzo lekki na języku, wręcz może Wam nie przypominać kawy, więc jeżeli chcecie spróbować czegoś bardziej klasycznego i czegoś, co bardziej będzie Wam przypominać kawę, to polecam jednak zacząć od dripa lub ekspresu przelewowego. Tych urządzeń innych jest cała masa, ale na sam początek myślę, że wystarczy Wam zapoznanie się właśnie z dripem, aeropressem, ekspresem przelewowym. Jeżeli to Wam posmakuje, to sami zobaczycie, że niczego więcej nie potrzebujecie. No dobrze, i jeszcze jest jedna rzecz. Dla tych, którzy naprawdę chcą pić w domu espresso i nie wyobrażają sobie, że może być inaczej, możecie sobie zainwestować w ekspres ręczny. Z czym się to jednak wiąże? Ano, wiąże się to z tym, że jeżeli parzycie w domu jedną, dwie czy trzy kawy dziennie, to będziecie, będzie to dla Was drogie w eksploatacji, dlatego że ekspres ciśnieniowy rano trzeba otworzyć, tak można powiedzieć. To znaczy, poza tym, że on się rozgrzewa około dwudziestu czy trzydziestu minut, to później trzeba wyregulować młynek, co oznacza, że trzeba zużyć około dwudziestu gramów świeżej kawy, która idzie do ścieku, po to, żeby ten młynek skalibrować i żeby Wasze espresso było poprawne. Później to espresso trzeba oczywiście przygotować, spienić mleko, to wszystko posprzątać, to trwa dosyć długo. Ekspres ciągnie też dużo prądu, no i jest trudny w obsłudze, no bo zrobienie poprawnego espresso to nie jest byle co. Dlatego też, jeżeli ktoś z Was ma dużo pieniędzy i dużo wolnego czasu, to jak najbardziej jest to ok, jest to jakby rodzaj zabawy i to pozwala Wam w ogóle na manewrowanie wszystkimi tymi parametrami parzenia, na które nie pozwala Wam ekspres automatyczny.
Myślę, że teraz możecie śmiało wchodzić na Allegro i do wszystkich sklepów internetowych ze sprzętem do kawy i szukać tego, co będzie dla Was najlepsze. A najlepiej po prostu pójść do kawiarni, spróbować kawy parzonej w dripie, kawy parzonej w ekspresie przelewowym, co będzie dość podobne w Aeropressie, w Chemexie i wtedy wybrać to, co będzie dla Was najlepsze, ale zawsze bez względu na to, co wybierzecie, musicie pamiętać o tym, żeby kawa była świeżo palona i świeżo zmielona, żeby Wasza woda była czysta i przefiltrowana i żebyście zachowywali odpowiednie parametry parzenia. Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Ja idę sobie jeszcze posiedzieć w Panato, a Wy możecie buszować po sklepach internetowych. Wszystkiego dobrego!